I witam, i przyłączył się do mnie mój kolega, z którym także grałem już w poprzednich częściach. I <laughs> w ogóle. I niestety ktoś wierci nad nami, co mnie wkurza, bo nic nie słychać. Chodź, Joda, co tak się wleczesz?
No idę, idę.
No, popływamy sobie. I w poprzednim odcinku chyba, nie, wcześniejszy chyba, przed dwa, to mówiłem, że oglądam tego, Dark Kamila, a to sorry za pomyłkę, to był Dark Patryk. No. Jak ktoś by się czuł urażony. Jajo! Jak tak ma zamiar długo jeszcze kręcić.
O, ty.
Ja coś się rozwaliłem.
Nie, ja się rozwaliłem.
Ja też. Dobra, idziemy dalej. O nie, strzelają do mnie. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. O nie, klon. Atak klonów to jest normalnie. No tak, bo to trzecia część, atak klonów. No, użyj mocy na to. Use the force. O, Yoda. <laughs> Yoda, use the force.
Wow, dużo przerw. Czy ja dam radę?
No, tutaj teraz. No ten krzaczek. Ten tutaj pierwszy, obok tego kamienia. No, używaj, używaj.
Widzę.
Używaj mocy! Bo cię zaraz tak szczelę, że się opamiętasz. Ups. Nie, nie, nie chciałem tego powiedzieć. <laughs> O, teraz podejdź tutaj do mostku, bo zaraz spadnę. O, no i spadłem. Ale pomoc, Yoda chce mnie zabić. Najpierw tak się nie wiedziałem na początku, jak to grałem, to nie wiedziałem, co mam tu zrobić. Oż ty.
No.
Ej, nie idź. Nie, mój niebieski! Yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Zaraz też.
Dobra, i teraz tutaj będzie pełno droidów, więc szybko uciekamy z tego miejsca.
Je, mam power upa.
<laughs> A ja mam power gapa. Oj, rozwalili mnie. Trzeba szybko rozwalać. A ciekawe, że Chewbacca nie umie unikać. To jest takie głupie. A, bo Chewbacca nie jest taki zwinny. Szybko uciekamy, uciekamy, bo mam tylko 4 życia. Dobra, ja uciekam, ty pójdziesz za mną. Okej. <laughs> No i uciekliśmy. Dobra.
Ja chciałem walczyć.
O, co by tu powiedzieć? Powiedz coś, Krzysiu.
Coś.
Christopher. Christopher.
Ciam, ciam, ciam. I rozwalamy, rozwalamy.
Mnie rozwalili.
Cioch, cioch, cioch. A ja mam wybuchające strzały. I z pięści go. Włącz miecz. No chodź tu. Bo oni są brzydcy. Pom, pom. I wyrwałem mu ręce. Ha, ha, ha. Ojejku, jejku. Teraz uwaga, bo będzie wielki, wielki robocik. No chodź tu, bo mnie zaraz zastrzeli.
Idę.
Się wkurzę. I wszystko będzie przez ciebie. Że umarłem. O, mam serduszko. Widzisz, i tu jest taki robocik, co we mnie chce strzelać. Ty musisz go zahipnotyzować. O, rozwaliłem go. Teraz trzeba tego gostka tu rozwalić. O, no i rozwalony. Dobra.
Ej.
Wychodzimy. Teraz tutaj musisz te krzaczki tam. Nie wchodź do niego, musisz krzaczki tutaj mocą rozwalić. Ej, dobre. <laughs> Dobre. Dobra, idziemy. Widzisz, tak to się rozwala. <laughs> Ty nie umiesz.
Nie rozwalaj tego, nie rozwalaj tego.
A, ja się boję.
Nie rozwalaj. Mati.
No ale no to musiałbyś iść przede mną, żebym tego nie Ups.
O. Oj, tak się rozwalił. No nie. To zeskocz do mnie, idź.
Straciłem dużo kasy. Dobra. No mocą.
Przeskoczyć.
Mam przeskoczyć. Nie.
Ma.
No pomoc.
Uuu, wziąłeś to.
Ale straciłeś życie.
Trudno, ale fajnie się skacze. Czekaj, to muszę mocno.
Coś ty zrobił. A, bo ja wybuchnąłem. Nie musisz mocą, ja to mogę rozwalić. I sobie sam to rozwalam. Dobra, ja teraz przeskoczę. Ła! Muszę przeskoczyć. Ups. Gdzie jestem? O, <laughs> ja spadłem.
Nie, nie rozwalaj.
Nie ma już tego. Musisz tu zbudować schody szybko. Use force, Yoda. No i zaś straciłem życie. No, dawaj. Szybko. Jabadabadu. Nie wiem, co mam mówić.
Kurczę, rozwaliłeś to.
Już nie wiem, co mam mówić. No chodź tu na przyciski.
Chwilę. Jeszcze musi jeden kamień zlecieć, nie rozwalaj. A, ja go rozwaliłem.
No chodź.
Ostatni kamień i idę.
Bo ci zaraz tak zestrzelę.
Co za blisko stoję.
No chodź, Krzysiek. Jodo.
Bez imion i nazwisk, pamiętasz?
Christopher.
Patrz, jaki refleks od razu na tym stała. Widziałeś?
Brawo. Kurde, bele. Już to nagrywam drugi raz, po prostu mi się usunęło po prostu poprzednia część i to jest takie głupie. O, zrobimy reklamę jakiemuś kanałowi. O, na przykład od Nir. Nir 4, 4, coś tam, coś tam, chyba 2, 2, nie wiem, nie pamiętam. Dobra, ona robi fajne let's playe też. Z Minecrafta na przykład. Siu!
Hehe, uciekam, uciekam. Chodź tu. Chodź tu, bo tu będziesz teraz odlatywał sam. Dobra. Ups, chyba ktoś ci wziął.
Możesz życie.
Tu jestem, tu jestem. Musisz go mocą.
Jaką mocą patrz. Widzisz?
Ale mocą też można, bo go hipnotyzujesz.
Pewnie tak.
Haha, i tylko klona. Dobra, chodź tu. Come on, come on, come on. Teraz trzeba będzie strzelać. Ej, czemu mnie rozwalasz? I mi wziął całą kasę. Masz 18 tysiaków. Man.
Zaś mnie dezaktywowałeś.
O. Teraz musisz to mocą tutaj. Te wszystkie cztery.
A ja tu będę chyba nietoperze, nie?
Nie, nie ma nietoperzy.
Nie potoperze.
Bo nietoperze są tylko u Jody.
Ej.
<laughs> Czyli nie u ciebie. Ty nie jesteś Joda.
Weź tutaj nie atakują, Mati.
Ty jesteś nie Joda. A to z mojej strony też mnie atakują.
Ale mnie bardziej atakują.
Dobra, idź se. O, dobra, już nie atakują.
Wejdź do tego.
No, dawaj, następne. No nie atakuj mnie. O. I tu ostatnie. Ej. O, jest. Szybko.
Nie lubię cię.
Czekaj. No nie, ja to chcę skoczyć. Czekaj, nie. Nie używaj mocy.
Nie używaj mocy.
Czekaj. Czekaj, trzeba ich rozwalić. Dobra, i teraz czekaj, skoczę na to. O.
Może z tego robota.
O, dobra.
Ojej. Czemu ja zawsze muszę takimi niemyślącymi pracować?
Dobra. No, <laughs> otwieraj to. Dobra, po co to? Ja tam wchodzę. <laughs> Żegnaj, Jodo. Do widzenia.
Która godzina?
13:08. 11% Jedi. Super. I niestety muszę grać na klawiaturze. Dobra. Kontynuujemy historię. Tu, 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 tu.
Nie.